Możecie podwieźć.
Dobrze, dziękuję.
Może pójdziemy popływać?
Świetnie.
Ale fajnie.
No prawda.
Dobra, no to ja już jestem uczesana, a ty?
A ja jeszcze nie.
W tym czasie u mamy Oliwii. Ale ta Sasza pięknie zaśpiewała. No po prostu jestem z niej cudna. To jest moja ulubiona piosenkarka. U mamy Emmy.
Czemu nikt do mnie nie przychodzi?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
My chcemy coś kupić. Gdy Andrea i Mia kupiły. U Emmy i Oliwii. Ale fajnie się tak poopalać, nie?
No tak, i to jeszcze w takim słońcu.
Na takim fajnym piasku. Super, no dobrze, teraz już Matylda, Matylda, na serio Matylda przeszła do finału. Ile płacimy?
Cztery złote.
Dobrze, ale mamy fajne rzeczy, nie?
No nie, i to jeszcze po dwa złote.
No właśnie. Dobra, jak Charlotte już, już zrobiła swoją pracę, to ja idę do niej. O, oglądasz Top Model.
No tak, jasne, to jest mój ulubiony program.
O, to fajnie. To chodź, zaprowadzę cię do mojego domu.
Ale po co?
W domu. Oglądamy piosenka- piosenkarki tygodnia?
Dobra.
No cześć, Emma. Cześć, cześć. Yy, słuchaj, yy, widziałeś gdzieś Oliwię? To raczej, bo ja się do niej próbuję dodzwonić, a ona nie odpowiada. Bo ona teraz właśnie pływała w basenie, a co? Nie, nic, bo chciałam z nią pogadać. Dobra, to pa. Pa. Noc. Psz. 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 Koniec.